Cześć, witam Was serdecznie na kanale K jak Klocki. Dziś zbudujemy sobie zestaw serii LEGO Friends o numerze katalogowym czterysta szesnaście siedemdziesiąt siedem Leśny wodospad. Liczba elementów tego zestawu to dziewięćdziesiąt trzy. Zestaw posiada dwie mini laleczki Andreę oraz Oliwię i słodką wiewiórkę. Zestaw swoją premierę miał w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Jego cena katalogowa to czterdzieści pięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Mi udało się go kupić za dwadzieścia trzy złote. Jest to zestaw z kategorii pięć plus. Myślę, że to fajne uzupełnienie do zestawu LEGO Friends Leśny Domek, który już pokazywałam na moim kanale. Kto jeszcze nie oglądał tego filmiku, serdecznie zapraszam. A teraz pora przyjrzeć się z bliska opakowaniu i otworzyć pudełko. Do otworzenia zestawu przygotowałam sobie niewielki nożyk, żeby nie niszczyć pudełka. Mam nadzieję, że mi się uda to sprytnie otworzyć. Jest. Zobaczmy, co jest w środku. Dobrze sklejone, ale już jest. Otworzyło się. Może troszkę nieładnie, ale cóż. Wysypmy klocki. Widzę, że tu jakaś płytka osobno, dwa woreczki, jeszcze dwie płytki oraz instrukcja. Instrukcja niewielka, ale bardzo fajna. W ilu krokach zaraz zobaczymy, będziemy sobie ten zestaw składać. czterdzieści siedem kroków. Niedużo, ale fajnie. Tutaj mamy pokazane zestawy z tej serii. Właśnie o tym zestawie mówiłam, już go układałam na moim kanale. Ten zestaw również jest ciekawy, jakaś stajnia, koniki. Może też uda mi się go ułożyć. No to co? Ja zabieram instrukcję, zabieram klocki i idziemy budować. Rozpoczynamy od Andrei. Spójrzcie, jak śmiesznie przypięła mi się ta główka. W ogóle nie zauważyłam, że mam odwrotnie ją w ręce. Teraz Oliwia. Oliwia ma super warkocz. Dziewczyny w ogóle mają fajne takie kolorowe stroje. Mamy też wiewiórkę i kasztan dla niej. Teraz zbudujemy sobie skuter, żeby dziewczyny mogły zwiedzać las, poznawać przyrodę. Oliwia już skoczyła na skuter. No i oczywiście dołączyła do niej wiewiórka. Dla wiewiórki zbudujemy teraz dziuplę na drzewie. Oczywiście wodospad, rzekę. Tutaj mamy właśnie płytkę niebieską. To jest część rzeki.
Ja Was oczywiście zachęcam do dawania łapek w górę, jeżeli moje filmy Wam się podobają, subskrypcji kanału, no i nie zapomnijcie o dzwoneczku, który Was poinformuje, jak jakiś nowy film pojawi się na moim kanale. Widzimy już zamontowany kryształ. Dziewczyny podczas przygody właśnie mogą bawić się w odkrywców i poszukiwać zaginionego klejnotu, który będzie ukryty pod wodospadem, jak już pewnie widzieliście na opakowaniu. Wodospad wypływa z takich skał. Tutaj mamy fajny element, takie półkole i bardzo ładny kolor tego klocka imitującego wodospad. Jeszcze mi się taki nie trafił, fajny taki połyskliwy. No i mamy trzy choinki. Myślę, że to jest dość cenny element, zwłaszcza jakby ktoś sobie chciał zrobić jakiś mały lasek, to na pewno się przyda. Dwa listki, fajnie, że się tu pojawiły. Zawsze to jakoś ożywi całość. No i mamy mostek. Szkoda, że te dwie płytki nie zostały nadrukowane jak te okrągłe, bo wiem, że takie, takie elementy pojawiają się. Mam jakiś zestaw, co właśnie yy, imita-, imitacja deski jest właśnie na tym nadrukowana. Dwa pniaczki, żeby dziewczyny miały gdzie usiąść przy ognisku. Mamy jeszcze piankę na patyku. No i kubeczek różowy. Trochę zapasowych elementów też się pojawiło. No i Oliwia już sobie jeździ przez mostek, a wiewiórka wskoczyła do dziupli. I tak prezentuje się złożony zestaw. Słuchajcie, mi on bardzo się podoba, zwłaszcza za tą cenę dwudziestu trzech złotych dostajemy trzy choinki, dwie mini laleczki, wiewiórkę, no i ten skuter, czy też hulajnogę, jak kto woli. I to jest fajne uzupełnienie do zestawu Leśny Domek, który, tak jak mówiłam, pokazywałam już na moim kanale. Myślę, że te dwa zestawy razem dostarczą nam wiele frajdy w budowaniu i w zabawie.
Ale wiecie co, tak sobie myślę, może ułożę po raz drugi ten domek i zobaczymy, jak razem będą się prezentować. I zobaczcie, jak prezentują się te dwa zestawy. Myślę, że bardzo fajnie. A ja zapraszam Was już na kolejny odcinek za tydzień. Myślę, że może ułożymy coś z Harry'ego Pottera. Nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji kanału. Pa!